Szanowni Państwo, dla mnie jako posłanki z tego okręgu to również bardzo ważny dzień, dzień, na który czekaliśmy, tak jak pan marszałek wspomniał, kilkanaście lat. Było wiele przeszkód po drodze, ale dzisiejsza decyzja jest dowodem na to, że nie warto się zrażać, bo to służy naszym mieszkańcom, służy też gościom przyjezdnym, turystom. Zintegruje po prostu lotnisko Chopina z lotniskiem w Modlinie i to jest niezwykle ważne. To ułatwi komunikację, to ułatwi dostęp. To jest nie, nie długi odcinek, ale jednak bardzo wymagający. To też cieszę się, że na ten e, cel będą, są pozyskane środki unijne. Gratuluję zarządowi województwa, gratuluję e, P L C i gratuluję też nam wszystkim, że będziemy mogli sprawniej poruszać się komunikacyjnie. Bardzo Państwu za to dziękuję.